Mike Lima siedemnaście siedemdziesiąt dziewięć dla Krakowa.
Karol, Świątniki Górne z tej strony. Dolatujesz, bo tutaj nałożenie było, bo tam jeszcze ci budowlańcy działają. No to jesteś na fulla u mnie.
Słowomir Kurwa, jest wszystko pożyczę.
Mike Lima dwanaście osiemdziesiąt dziewięć, Krystian Prokocim odpowiada. Cześć Łukasz, Krystian Prokocim z tej strony, odbieram na piątkę dziewiątkę, piątka dziewiątka na Prokocimu. Proszę, mikrofon do Ciebie.
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne, Mike Lima siedemnaście siedemdziesiąt pięć, Paweł Kraków Witkowice. Olsza Kraków jeszcze raz, bo na strasznie szumach nie słyszałem. Łukasz Olsza, e, e, Mike Lima dwanaście osiemdziesiąt dziewięć, na bardzo dużych szumach cię słyszę, tak e, dwa na pięć. Odbiór. Dzięki za łączność, do usłyszenia.
Okej, dzięki.
No nie ma sprawy.
Super, dzięki, do usłyszenia.
E, tutaj Paweł, e, Chrzanów, e, Płaza, e, Góra Kamionka. E, Góra Kamionka, e, Płaza, e, powiat chrzanowski. Dziękuję kolego. Budziszów, tak? Sie, koło Siewierza. E, no do mnie zalatujesz na trójkę. Nie, nie mam, nie mam zbyt e, dobrej łączności z tobą. Teraz się zrozumiałem na pięć, Tuliszów, przez T. Teraz się chyba pozbyłem części zakłóceń, bo teraz też cię bardzo dobrze słyszę i naprawdę bardzo dobrze. Łączność się poprawiła z tamtą. To sobie tam sprawdzę na goglach, jaki to jest dystans. E, no i zobaczymy. Może, może będzie, może będzie jakaś z daleka łączność. Rozumiem. A powiedz mi jeszcze, kolego, z jakiego modelu nadajesz? Bo to też jest istotna informacja.
E, Odpowiadam na wyzwanie ogólne, Mike Lima, tu Paweł e, Chrzanów, e, Płaza, e, też cię słyszę na trzy. Odpowiadam na wyzwanie ogólne, Mike Lima, e, tu Paweł Chrzanów, e, Płaza, Kamionka. Na pięć.
Doleciałeś do Nowej Huty, Krzysiek operator z tej strony.
E, jakiś kilometr e, na e, północny zachód od e, Balic, lotniska. Co tam pod górze?
Na Piłsudskiego i fajna łączność. Do usłyszenia na kolejnych testach.
Kopiec Piłsudskiego, tutaj zamykasz e, budzik e, za Balicami.
O, ja Balice, ja widzę lotnisko. Do Balic mam tylko dwa trzy kilometry w linii prostej.
Od której strony?
Jestem na Kopcu Piłsudskiego, najwyższym miejscu w Krakowie.
Tak, okej, okej, myślałem, że się ktoś inny odezwał.
Usłyszenia, pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Tu woła cię operator Leszek z Kopca Piłsudskiego. Nie mam! Mam tylko osiem kanałów.
Rach, ciach, ciach mnie słyszy?
Tutaj operator Leszek woła, rowerzysta Kraków na Kopcu Piłsudskiego w Krakowie. Tak, zgadza się. Ciebie bardziej wieje niż u mnie. Ja myślałem, że tylko u mnie na kopcu tak wieje. Ale szóstym woła kolega z Turbacza na paśmie P M R. Czwórka, jeżeli to było do mnie, także potwierdzam, ładna modulacja. Na kopcu jest siedemdziesiąt osiem procent wilgotności. Mam tutaj taki y, do mierzenia wilgotności, także mocno wilgotno.
Jeszcze nic.
Tam też był taki pirat w Świątnikach Górnych, U K F-owy, nawet byliśmy w domu, ale kurczę, za cholerę u niego tam byliśmy na, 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 w gościnie jakieś lata temu. Yy, mieszkał tam na samej, no Świątniki to, to są w ogóle na takim szczycie, nie? W takim garbie. Yy, on jeszcze wyżej mieszkał. No, no i pamiętam, nie pamiętam tak nawet na imię, ale pewnie bym, pewnie bym trafił, jakby tam pojechał.
A z wywołania jak miał?
Proszę jeszcze raz.
A jak go wołali?
Ucina cię. Yy, mów, naciśnij i dopiero za chwilę mów.
Mówię, że jakie miał wywołanie?
A żebym to ja pamiętał. Nie pamiętam. Właśnie, wiesz? To lata temu było. Eee, będę musiał kończyć, bo idzie do mnie dziewczyna, brunetka, z tego co widzę na monitoringu. <laughs> I za chwilę, za chwilę może się tu odezwę, także na razie.
Nie na S miał przypadkiem?
Zabij, nie wiem.
No dobra, to do usłyszenia. Do później.